Są takie dni, gdzie słońce świeci, a mimo to znajdą się braki w witaminie D. Dlaczego?
Myślę, że warto, szczególnie osoby, które nie, nie szczególnie dużo czasu spędzają poza, poza zamkniętym pomieszczeniem, czyli nie eksponują około trzydzieści procent ciała na promienie słoneczne w godzinach od dziesiątej do piętnastej.
Zanim sięgniemy po suplementy, warto wiedzieć, jakie sygnały wysyła ciało, gdy witaminy D zaczyna brakować.
Witamina D w, przede wszystkim w organizmie jest mocno powiązana z pierwiastkiem, jakim jest wapń, dlatego w takim dłuższym, w dłuższej perspektywie, kiedy jesteśmy narażeni na niedobór tej witaminy, u osób dorosłych może dojść do poważnych konsekwencji, takich jak rozmiękczenie kości, a w przyszłości nawet do osteoporozy. Zwiększa to dużo, w dużym stopniu ryzyko osteoporozy.
A czy talerz i to, co z niego jemy, może nam zastąpić witaminę D ze słońca?
To znaczy tutaj ten mechanizm jest różny. Jeśli chodzi o przyswajanie witaminy D, no to ze słońca, no to tutaj przede wszystkim mamy tą, taki, ten prekursor witaminy D i ta witamina D jest jakby lepiej wykorzystywana. Natomiast ta z żywności nie zawsze dobrze się wchłania, nie zawsze też, no, to też zależy w dużej mierze od składu posiłku. Jeżeli nie ma za wiele tłuszczu w takim posiłku, no to ta witamina D też się nie wchłonie.
Małe zmiany w codzienności mogą dać wielki efekt. Oto kilka sprawdzonych nawyków, jakie warto wdrożyć do codziennego życia.
No to na pewno prostym rozwiązaniem będzie no, taka codzienna suplementacja w tej ilości dwa tysiące jednostek, szczególnie właśnie w posiłkach zawierających tłuszcze.
Warto pamiętać, że witamina D to nie tylko wakacyjny temat. Należy zadbać o nią codziennie, niezależnie od pogody. Zapraszamy Państwa na całą rozmowę, gdzie temat był rozwinięty tuż po wydaniu informacji.